Drodzy słuchacze, moje ostatnie inspiracje poświęcone są wycieczkom, na które zapraszam Was wszystkich, abyśmy w czasie tej wędrówki zatrzymywali się pod górami, których historie są bardzo ciekawe i niezwykłe dla narodu Bożego w każdym czasie. Zatrzymaliśmy się przy górze Ararat, przy górze Synaj, przy górze Nebo, a dzisiaj zapraszam Was, abyśmy zatrzymali się przy górze Moria. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego ta właśnie góra, jakie ona miała znaczenie, co ona wniosła do życia każdego z nas. Zanim udamy się na tę górę, chciałbym bardzo krótko przytoczyć jej bohatera, który na nią się udał. Był nim Abraham, który wraz z synem Izaakiem udał się na to miejsce w niezwykłej misji, którą powierzył mu Bóg. Abraham przez wiele lat oczekiwał na swojego potomka. Również jego żona Sara. I w momencie, kiedy ona straciła te możliwości biologiczne, Bóg spełnił swoją obietnicę i Sara w wieku 90 lat urodziła upragnionego syna Izaaka, a Abraham miał wówczas już 100 lat. Historia Izaaka jest o tyle ważna, że Bóg w tym mężu Bożym widział w przyszłości rozwój narodu Bożego, narodu izraelskiego. Ale zanim to się stało, Bóg, czytamy w pierwszej Księdze Mojżeszowej w rozdziale 22, wystawił Abrahama na próbę i rzekł do niego: Abrahamie. A on odpowiedział: otom ja. I rzekł: weź syna swego jedynaka, swego Izaaka, którego miłujesz, i udaj się do kraju Moria i złóż go tam w ofierze całopalnej na jednej z gór, o której ci powiem. Niezwykła historia, niezwykła propozycja.
Abraham nie dyskutuje z Bogiem. Po prostu zbiera potrzebne rzeczy, zabiera ze sobą swojego ukochanego jedynego syna ze związku z Sarą, Izaaka, zabiera dwóch swoich sług, trochę drewna i udaje się na tę górę z ziemi Berszeby, gdzie odcinek tej wędrówki wynosił około 100 czy nawet ponad 100 kilometrów. Słowo Boże mówi, że przez 3 dni udawali się w tę stronę i kiedy Abraham ujrzał już to wzniesienie, które znajduje się we wschodniej części Jerozolimy, zostawił swoje sługi, a Izaak bierze na siebie drwa i udają się na szczyt tej góry. Ten dorastający dzieciak zadaje pytanie swojemu ojcu. Czytamy to właśnie w pierwszej Księdze Mojżeszowej w rozdziale 22. Izaak rzekł do Abrahama: Ojcze mój, a ten odpowiedział: oto jestem, synu mój. I rzekł: oto ogień i drwa, a gdzie jest jagnię na całopalenie? Abraham odpowiedział: Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, synu mój. I szli obaj razem. Jakież musiało to być przeżycie dla Abrahama, który trzymał w tajemnicy przed Izaakiem to niezwykłe wydarzenie, które ich wspólnie czekało. Przez te 3 dni rozmyślał nad tym wszystkim, jak to jest możliwe, że mając tego ukochanego syna, teraz przychodzi ta chwila tak trudna. Ale przecież jeśli Bóg tak chce, to pozostawił to wszystko w jego gestii. To niech Bóg zdecyduje, co będzie dalej. No właśnie, i co stało się dalej? Abraham realizuje to, co Bóg jemu zapowiedział. I czytamy tutaj w pierwszej księdze Mojżeszowej, w tym wspomnianym 22 rozdziale, zbudował ołtarz, ułożył drwa, potem związał syna swego Izaaka i położył go na ołtarzu na drwach. I wyciągnął Abraham swoją rękę i wziął nóż, aby zabić syna swego. Zwróćmy uwagę, że Abraham ani na moment nie zastanawiał się nad tym, co robił. Jeśli Bóg tak chce, on z Bogiem nie będzie dyskutował. Ale ileż musiał Abraham przeżyć w środku tej goryczy, że traci swojego najukochańszego syna.
Ale Bogu nie zależało na zabijaniu ludzi w taki sposób. Bóg się brzydził składaniu ofiar z dzieci, a to miało miejsce na przestrzeni wielu wieków. Bóg wystawił Abrahama na próbę, którą zdał na tą prawdziwą piątkę. Bo czytamy w Słowie Bożym, że anioł pański zawołał nań z nieba i rzekł: Abrahamie, Abrahamie, a on rzekł: otom ja. I rzekł: nie podnoś ręki na chłopca i nie czyń mu nic, bo teraz wiem, że boisz się Boga, gdyż nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego. I widzimy w tej historii, że konsekwencja Abrahama doprowadziła do tego, że spotkał się on z ogromnym błogosławieństwem. Również Izaak. Izaak, który w tym momencie, będąc już na tym ołtarzu, pogodził się ze swoim losem. Już wiedział, że to nie będzie jagnię, ale to będzie on. Ale położył się na ten ołtarz, bo jeśli tak Bóg chce, to on też z nim jako dorastający chłopiec nie dyskutował. Moi drodzy, doświadczenie, jakie przeżył Abraham na górze Moria, doświadczenie, które przeżył również jego syn Izaak, powinno nas wiele nauczyć. Otóż historia ta ma wiele ciekawych podobieństw z historią, jaka miała miejsce na Golgocie, kiedy Pan Jezus Chrystus oddawał swoje życie. Bo Izaak niesie tutaj na ofiarę drwa, a Jezus Chrystus niósł krzyż. Na górze czekał niewinny baranek na górze Moria. A kto był na Golgocie? Jan Chrzciciel powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Baranek był uwikłany w ciernie. Mowa o tym baranku, który został wyciągnięty później przez Abrahama. A ten baranek, który gładzi grzechy świata, Jezus Chrystus, miał na swojej głowie włożoną koronę cierniową. Zwróćmy uwagę, że były ciekawe podobieństwa, które dzieli ogromna ilość czasu. Ale warto tutaj wspomnieć jeszcze jedno, również ważne zagadnienie. Izaak był jedynym synem ze związku Abrahama i Sary.
A Jezus Chrystus był jedynym synem najwyższego Boga. Synem, który został ofiarowany i naprawdę w bólu, w cierpieniach oddał swoje życie po to, żeby później zmartwychwstał, żebyśmy my mogli żyć. Wspomniana przeze mnie góra Moria, znajdująca się we wschodniej części Jerozolimy, niosła dalej niezwykłą historię ważną dla narodu izraelskiego, dlatego że właśnie na tej górze znajdowała się świątynia, centrum kultu Żydów. Świątynia ta została zburzona przez Nabuchodonozora w 586 roku przed naszą erą. Później za czasów Cyrusa została ona odbudowywana, a za czasów Heroda Wielkiego budowana została z niezwykłym przepychem, z niezwykłym rozmachem. I to była ta świątynia, którą oglądał Jezus Chrystus i powiedział: zbóżcie tę świątynię, a ja ją zbuduję w 3 dniach. Zaskoczeni Żydzi nie umieli pogodzić się z tą myślą, że te 46 lat, jakie poświęcili na budowę tej świątyni, zostało tak zignorowane przez Jezusa Chrystusa, niedocenione. No zbóżcie to, no ja to zbuduję w ciągu 3 dni. Dopiero po jakimś czasie zrozumieli, że śmierć Jezusa Chrystusa, że Golgota zburzyła tę świątynię, bo przecież system, jaki został przez Boga ustanowiony, jest to system zbawczy, darmo z łaski dany wszystkim ludziom. I nieważne, czy Żyd, czy Grek, czy wierzący, czy niewierzący, wszyscy mogą z tej łaski skorzystać. Dalej historia tej góry jest niezwykła, dlatego że świątynia została zburzona przez wojska rzymskie przewodzone przez Tytusa w 70 roku naszej ery. Później znajdowała się świątynia już boga pogańskiego Jowisza. Historia tej góry toczy się dalej. Została ona obecnie przejęta przez muzułman. Tam znajduje się kopuła na skale i meczet Al-Aqsa. To wszystko już jest ogrodzone murem i tak jak powiedziałem, przede wszystkim świat muzułmański korzysta teraz dla swojego kultu z tej góry. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego Bóg wystawił na taką próbę Abrahama? Dlaczego wystawia na próbę również nas? Na pewno nie dlatego, iżby nas nie znał i chciał lepiej poznać, ale dlatego, żebyśmy sami siebie lepiej poznali.
Służba Bogu nie jest ani lekka, ani łatwa, ani przyjemna. Pozornie bardzo często atrakcyjniejszy dla ludzi jest szatan. Doskonale wiemy, co stało się w ogrodzie Eden. Bóg powiedział Adamowi i Ewie, co mogą zrobić, a czego nie. A szatan poddał tezę Boga pod wątpliwość. I to, co on oferował, było o wiele ciekawsze, ale skutki tego, co się stało w ogrodzie Eden, niesiemy do tej pory my wszyscy. My mamy nieść krzyż, bo jeśli służymy Bogu, to nieodłącznym rekwizytem w naszym życiu jest niesienie krzyża. Nie tego fizycznego. Rzecz nie jest w tym, czy ten krzyż wisi na szyjach niektórych chrześcijan, czy jest wytatuowany. Rzecz jest o wiele poważniejsza. Otóż Adam Mickiewicz napisał taką bardzo ciekawą myśl. Krzyż wbity na Golgocie tego nie wybawi, kto sam na sercu swoim krzyża nie wystawi. My musimy udać się na górę Golgota. Będziemy też o tej górze, o tym wzniesieniu mówić innym razem, ale chciałbym już teraz zaznaczyć. My musimy iść tam, aby sobie uświadomić, że po pierwsze krzyż Jezusa Chrystusa ma być w naszym sercu. Po drugie, krzyż naszego życia mamy nieść my i iść za Jezusem Chrystusem. Twoja wiara, moja, nas wszystkich, wystawiana jest na próby, ale one pomagają kształtować Twój charakter, mój charakter, usuwać grzech. One uczą nas zależności od Boga. One uczą nas pokory. I choć nie jest łatwo, gdyż doświadczenia są nieraz bardzo ciężkie, ale nieśmy ten krzyż, bo jeśli my nie weźmiemy tego krzyża, jeśli nie pójdziemy za Jezusem Chrystusem, to przyjdzie taki czas, że to krzyż poniesie nas. Zadajmy sobie ostatnie pytanie. Czy w swoim sercu jesteś gotowy wyjść na górę Moria? Jeśli tak, to czy czujesz się na siłach oddać Bogu to, co najcenniejsze?
Czy będziesz z Bogiem dyskutował? Czy postąpisz tak jak Abraham? Boże, niech się dzieje Twoja, a nie moja wola. Przecież w modlitwie pańskiej to mówimy. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. A jeśli na ziemi, to w moim sercu, w moim życiu. Maria, siostra Łazarza, wylała na Jezusa Chrystusa bardzo drogocenny olejek, gdzie jego wartość sięgała pracę co najmniej roku. Ona się nie zastanawiała. To, co najcenniejsze, wylała na głowę Jezusa Chrystusa. Chciałbym, abyśmy się wszyscy udali na górę Moria nie tylko w celach turystycznych, bo na pewno część z Was była w tym miejscu, ale przede wszystkim, abyśmy tę górę mieli w naszych sercach, abyśmy poddani woli Bożej szli z tym Bogiem, bo idąc z Bogiem, droga prowadzi do celu, do Jego domu, domu Ojca. Niech nam Bóg w tym błogosławi. Amen.